Light me up inside like the fourth of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Hej kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj filmik z serii Mierzymy, czyli z Waszej ulubionej serii i bierzemy sobie na tapetę sklep Reserved, sklep, o który bardzo często prosicie, więc zrobiłam zamówienie i mam tutaj kilka rzeczy. I zanim w ogóle przejdę do nich i zacznę je pokazywać, muszę się Wam wytłumaczyć, dlatego że w przebitkach, które będziecie widzieli, ja będę wyglądać y, pewnie troszkę inaczej, zdaje mi się, że mam, będę miała tam inny makijaż, ponieważ nagrałam filmik i coś było nie tak y, z dźwiękiem właśnie w tej części, w której pokazuję ubrania i stwierdziłam, że y, no nie będę tam kombinować nic w programie, nagram to jeszcze raz, żeby było, wiecie, jak najlepiej. Myślę, że to dobra decyzja, więc no ja będę wyglądać <laughs> troszkę inaczej, ale mam nadzieję, że nie będzie Wam to przeszkadzało w odbiorze. Taki szczegół, po prostu stwierdziłam, że Wam o tym powiem, żeby uniknąć komentarzy typu, że coś tam wyglądam inaczej i tak dalej, więc o co chodzi. Jeżeli taka tematyka Wam się podoba i chcecie więcej podobnych filmików, pamiętajcie o łapce w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to oczywiście możecie go zasubskrybować, żeby nie przegapić kolejnych filmików, bo ostatnio nagrywam bardzo, bardzo dużo. No i tutaj zostawiam Wam namiary na mój Instagram, jeżeli mnie tam jeszcze nie obserwujecie, to zapraszam serdecznie. No i już przechodzimy do pokazywania rzeczy. I mam tutaj dwie rzeczy, które są wykonane z bardzo, bardzo podobnego materiału. To jest praktycznie to samo, tylko że bluzeczka jest ciemniejsza, sukienka jest jaśniejsza i sukienka ma jeszcze dodatkowo taką srebrną nitkę, która wygląda naprawdę przepięknie. I w ogóle nie mogłam się zdecydować, <laughs> którą rzecz wziąć, więc stwierdziłam, że wezmę obie. A wzięłam je dlatego, że podejrzewałam, że będzie mi ten kolor bardzo fajnie pasował, bo nie wiem, czy oglądaliście jeden z moich poprzednich filmików ze sklepu Sinsay. Tam przymierzałam taką sukienkę, która była naprawdę przepiękna i właśnie była w takiej niebieskiej kolorystyce, z tym, że ona była w takie drobniutkie kwiatki, takie bardzo delikatne. No i ona była na mnie za mała, <laughs> ponieważ w sklepie był dostępny tylko rozmiar X S, ale ona mi się tak spodobała, że stwierdziłam, no, że wezmę i zaryzykuję, ale oczywiście była za mała w biuście, także <laughs> wiadomo. No i niestety ją musiałam odłożyć do oddania, ale trafiłam właśnie na coś podobnego w Reserved. Niestety cena jest dużo, dużo wyższa, bo ta sukienka kosztowała sto pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc no dość sporo. Wzięłam ją sobie w rozmiarze trzydzieści osiem i ona prezentuje się tak. Rękawki są takie półprzezroczyste. Tutaj mamy dwie falbany, jest też podszewka.
No ogólnie powiem Wam, że jeżeli chodzi o wykonanie, to tak sprawia wrażenie takiej dość porządnej. No niestety jest to poliester, ale też nie widać, żeby to była jakaś kiepska jakość. Zobaczcie z bliska. Ta nitka tutaj robi robotę i wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie, więc mam nadzieję, że ona będzie na mnie dobra. Podobają mi się takie kolory naprawdę, więc zaraz przymierzę. Prześliczna jest ta sukienka. Chcę ją zostawić. I myślę, że ta... To znaczy tak, mm, bo ja zawsze patrzę tutaj, wiecie, w biuście. Myślę, że S K, no raczej bym się w biuście zmieściła, ale byłaby obcisła i nie byłoby tego efektu, bo tutaj właśnie chodzi o to, wiecie, żeby ona była taka... Chodzi chyba o to, żeby ona była taka troszkę obszerniejsza, zwiewna. Wiecie, tutaj mamy falbankę. Ślicznie to w ogóle <laughs> wygląda. Mamy falbankę przy rękawach. Tutaj same te rękawy też są takie dość obszerne, delikatne, takie wiecie, bardzo ładnie to się układa. Tutaj mamy, podszewka oczywiście jest i są dwie falbany. No, ładnie to wygląda. I tutaj po prostu też raczej powinno być tak troszkę więcej tego materiału. Myślę, że tę sukienkę sobie zostawię, ale teraz tak e, zastanawiam się nad tą bluzką i raczej wolałabym sobie zostawić tylko jedną rzecz, dlatego że one są do siebie bardzo, bardzo podobne. Em, myślę, że jednak ta sukienka będzie takim trafniejszym wyborem. Ale bardzo ładnie i jest to właśnie taka długość, taka jaką lubię, taka, wiecie, fajna, dziewczęca, em, nie za krótka, nie za długa. Bardzo mi się podoba. Tutaj jest... Nie, to nie jest. Myślałam, że to jest gumka. Nie, to nie jest gumka. To jest tak na stałe ściągnięte. Ale no troszkę tą talię podkreśla, więc nie robi nam się... No nie podkreśla jakoś tak mocno talii, ale yy, dzięki temu, że jest tu lekko taliowana, no to nie mamy takiego kartona tutaj, <laughs> wiecie o co chodzi, kartonu. Możecie mi napisać w komentarzach, czy powinnam zostawić sobie bluzkę, czy tę sukienkę, ale ja zdecydowanie jestem za sukienką. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda z tyłu. I ona jest tutaj zapinana na zamek i tutaj mamy to wiązanie. Więc tutaj możemy sobie zawiązać kokardkę. No i tutaj bluzeczka i ta bluzeczka też jest ładna, słuchajcie, bo ten niebieski kolor na tej bluzeczce jest taki jeszcze bardziej żywy i no wygląda naprawdę świetnie. Ona tutaj z tyłu jest zapinana na guziczki, niestety, bo wiecie, że nie lubię tych guziczków. No i ma taki półgolfik, rękawy trzy czwarte, jest taka dość szeroka na dole, nie jest taliowana. Oczywiście zaraz przymierzę i wtedy sobie razem ocenimy. Piszcie oczywiście w komentarzach, co sądzicie o danych ubraniach. To jest rozmiar trzydzieści sześć i ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ona jest wykonana w stu procentach z wiskozy. Ale jak widać, jest to ten rodzaj wiskozy, który tak no nie gniecie się jakoś specjalnie, więc Spoko. Niektóre wisko-, niektóre właśnie te wiskozy są takie, że strasznie się gniotą i takie ubranie nawet jak troszkę poleży w torbie, czy przychodzi do mnie w paczce, to już jest tak wygniecione, że po prostu aż boję się to zostawiać, bo no kto lubi prasować, przyznać się, piszcie w komentarzach, <laughs> jeżeli lubicie prasować. Ja czasami lubię, jeżeli mam jakiś ciekawy serial do obejrzenia, ale wiecie, strata czasu. Skoro można nie prasować, to lepiej nie prasować. Dobrze, że wzięłam S-kę, bo M-ka byłaby zdecydowanie zbyt szeroka. Jak widzicie, ta S-ka wypada taka troszkę chyba większa niż standardowo. No i ogólnie bluzka mi się podoba. Powiem Wam, że podoba mi się. Ja sobie tutaj tego oczywiście nie zapięłam, y, tej stójki na te guziczki z tyłu, bo wiecie, że potem miałabym problem <laughs> z rozpięciem, musiałabym wołać chłopaków, żeby mi pomogli. No myślę, że tą bluzkę chciałabym sobie zostawić. Jest bardzo fajna, naprawdę. W ogóle wydaje mi się, że pasuje mi kolor niebieski. I co ciekawe, ja niebieskiego koloru nie nosiłam jeszcze jakiś czas temu tak często, a teraz widzę, że fajnie wygląda. No naprawdę spoko. Pokażę Wam jeszcze, jak z tyłu wygląda, jeżeli chcecie zobaczyć. I tutaj widzicie, ten y, tył jest odrobinkę dłuższy. No tu nie zapięłam, tak jak już mówiłam. Jeszcze włożę ją sobie w spodnie. Bardzo ładnie wygląda. I do jeansów, i do spódnicy. Myślę, że jak najbardziej okej. Tutaj mam bluzkę, która strasznie mnie rozczarowała. Słuchajcie, jak ja tylko otworzyłam ten karton i ją zobaczyłam, to mówię, nie no, prześcieradło. Pokażę Wam ten materiał z bliska. To jest po prostu prześcieradło. Wygląda okropnie i jest sztywne, no... Mm-mm. Masakra. Jeżeli chodzi o ten materiał, z którego wykonane są rękawki, no to jest bardzo fajny, bardzo taki przyjemny w dotyku, tak fajnie, wiecie, sprężynuje, taki dość mięsisty i myślę, że te rękawki będą się dobrze układać. Natomiast no, ja już Wam teraz mogę powiedzieć, że nie wiem, no musiałabym wyglądać jakoś po prostu fenomenalnie w tej bluzce, żebym ją sobie zostawiła, bo ten materiał jest okropny. Już Wam mówię, co to jest za rozmiar. To jest M K i ona kosztowała osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. A jeżeli chodzi o materiał, rękawki wykonane są w stu procentach z poliestru, natomiast tutaj ta część, która jest taka okropna, to trzydzieści pięć procent bawełny i sześćdziesiąt pięć procent poliestru. Dobra, dobra, zdradzę Wam, że ona pójdzie do zwrotu. A ta bluzka to jest dramat, słuchajcie, ona jest tak sztywna jak wykrochmalona. No może nie aż tak bardzo jak wykrochmalona, ale bufki wyglądają fatalnie. One jakoś zamiast iść tutaj tak bardziej, wiecie, w górę, e, mieć taki fajny kształt, to one tu lezą jakoś tak, rozłażą się na boki, o, wygląda to okropnie. No i mm, Strasznie. Poza tym prześwituje. Specjalnie nie zakładałam sobie cielistego stanika. Ja jednak wolę, żeby to było widać, czy prześwituje, czy nie prześwituje. Masakra. Nie, ta bluzka to jest tragedia. Zdejmuję od razu. Kolejna rzecz to bluzka hiszpanka, która ma przepiękny miętowy kolor. I ja tak nie byłam co do niej do końca przekonana, dlatego że mam bardzo podobną bluzeczkę z Naked. Właśnie taką też, w sumie no nie hiszpankę, ona ma tutaj odkryte ramiona, tutaj jest na ramionczkach, tu ma odkryte ramiona i ma identyczne wiązanie, więc um, no tak byłam do niej sceptycznie nastawiona, ale stwierdziłam, że wezmę, co mi szkodzi, skoro i tak robię zamówienie, wezmę i e, przymierzę ją. I ona jest z tej linii Eco Aware, kosztowała trzydzieści, nie trzydzieści, kosztowała siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest to rozmiar trzydzieści sześć, czyli S K, ale jak widzicie, te S-ki w Reserved wypadają takie dość spore, powiedziałabym. I materiał, z tego co pamiętam, jest to materiał, o którym ja nic nie wiem, ale to pewnie jest jakiś materiał z recyklingu, nie wiem. I on się jakoś nazywa dziwnie, nie zapamiętałam tej nazwy niestety, ale już wam mówię. Lyocell on się nazywa, mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Ta bluzeczka, mówię wam od razu, że wypada naprawdę duża. Nie patrzcie na to, że tutaj wystaje mi biustonosz, bo ja po prostu opuściłam sobie ramionczka. To nie jest biustonosz, który by tutaj przylegał. No nie jest to taki typowy bez ramionczek, więc to może wyglądać źle. Ale jakoś myślałam, że ta bluzka będzie lepiej leżeć. Coś mi się w niej nie podoba, nie wiem, o co chodzi. Ale może jestem tak sceptycznie nastawiona, bo mam już podobną. Ale hmm, no kolor jest ładny, ja bardzo lubię w ogóle ten kolor, to pewnie już wiecie, jeżeli oglądacie moje filmiki, ale jakoś tak nie wiem. Ten materiał, no tak... Hmm. On jest taki jakby lekko... On jest taki jakby lekko błyszczący, wygląda tak szczerze mówiąc trochę tanio, nie wiem w ogóle, muszę sprawdzić, co to jest za materiał. No chyba nie będę jej zostawiać. Mam już tą z Naked yy, i jakoś nie wiem, no kurczę, nie wiem, o co chodzi, ale po prostu jakoś nie robi na mnie jakiegoś mega fajnego wrażenia i tyle. Kolejna rzecz to bluzeczka w rozmiarze S i ta S-ka wypada też, zobaczcie, naprawdę całkiem spora. Yy, I ona kosztowała pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Podoba mi się ten kolor, ja bardzo lubię tą miętę. To jest w ogóle taka ciemna, przygaszona mięta, której jest teraz w sieciówkach pełno. Ym, chciałam powiedzieć, jak sobie pójdziecie do sklepów, ale nie wiem, czy w momencie, kiedy publikuję ten filmik, już w sklepach można chodzić do sklepów, czy jeszcze nie.
Więc nic nie mówię. Dobra, sześćdziesiąt pięć procent poliester i trzydzieści pięć procent wiskoza, ale materiał jest bardzo przyjemny w dotyku i z tego co widzę nie gniecie się, więc to jest zdecydowanie plusem. I zobaczcie, jak w niej wyglądam. No nie będzie to najbardziej udany haul. <laughs> To już pewnie wiecie. Bluzeczka jest ogólnie ok, ale ona wypada naprawdę duża. Zobaczcie, to jest S K. I wiecie, że ja często mam tak, że w ogóle no, te eski są mi zbyt małe w biuście. Jednak ta jest taka dość szeroka i materiał jest bardzo elastyczny. Wydaje mi się, nie wiem, czy może powinna mieć eskę i ona wtedy była taka bardziej obcisła i to wyglądałoby lepiej. Nie wiem, jakoś tutaj po prostu e, nawet ten półgolf średnio się układa. I nie wiem, no ogólnie jest ładna, ale wygląda jakoś tak byle jak. Zobaczcie, tutaj tak jakoś e, zwisa. Wydaje mi się, że też trochę krzywo. Zobaczcie, widzicie tutaj? Ten golf układa się krzywo. Ja wiem, że tak się czepiam drobnych szczegółów, ale zostawiam sobie teraz tylko takie ubrania, które są, no takie, wiecie, idealne, fajne, które mi się mega, mega podobają, więc no to chyba też pójdzie do zwrotu. Kolejna rzecz to kardigan w rozmiarze M. Ja właśnie teraz jestem na etapie poszukiwania kardiganu. No i niestety to nie będzie <laughs> też ten mój wymarzony kardigan. On kosztował siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i jest wykonany z takiego jakby sznureczka. Trochę ten sznureczek przypomina taki bandaż elastyczny. Zobaczcie, jak on wygląda. No i ja teraz, wiecie, strasznie głupio nagrywa się coś drugi raz, kiedy już wiem, że ta rzecz mi się nie <laughs> podoba i że jej nie zostawię, więc dobra, zdradzę wam, że nie zostawię tego kardiganu, ale oczywiście za chwilę zobaczycie, jak w nim wyglądam i powiem wam jeszcze tylko, jaki on ma skład. trzydzieści pięć procent to jest poliamid i sześćdziesiąt pięć procent akryl, więc skład jest taki sobie. No dobra, już wiecie, że jej nie zostawię, ale zobaczcie, jak wyglądam. Dobra, założyłam sobie ten kardigan i no rzeczywiście ja musiałabym mieć eskę. Słuchajcie, jak na M-kę, to zobaczcie, gdzie on ma szwy. Strasznie wielki wypada, naprawdę. Ja myślę, że dziewczyny noszące X L nawet w niego spokojnie wejdą. W sumie to ja się mogę zapytać mamy, czy w niego wejdzie i czy by chciała go sobie zostawić. No bo ładny jest, ale jak widzicie, no tutaj nawet tak w biodrach taki się, mi się robi. O, niedobrze to wygląda, niedobrze. Bardzo duży wypada. Ale ładny jest. Bardzo. Pokażę wam z bliska.
No i kochani, na dzisiaj to już wszystko. Powiem Wam, że naprawdę bardzo głupio nagrywa się taki <laughs> filmik, jeżeli kiedy pokazuję ubrania i już wiem, jak one będą na mnie leżały, więc myślę, że, bo często dostaję takie pytania, w ogóle to, to się powtarza cały czas i piszecie, mm, znaczy mówię piszecie, no niewiele osób pisze, ale zawsze ktoś się trafi, praktycznie pod każdym filmikiem, kto mówi, dlaczego kupujesz ubrania bez mierzenia i w ogóle jaki to jest sens, przymierzasz, potem wszystko odsyłasz. No słuchajcie, ja cały czas powtarzam, taka jest tematyka tego kanału. O to chodzi, żebyście wy widziały, jak dana rzecz mm, leży na kimś i ewentualnie, nie wiem, zamówiły sobie bądź nie zamówiły, bo powiem na przykład, że nie wiem, materiał jest kiepski i tak dalej, to polecam, tego nie polecam. Wiecie, o co chodzi. No to jest na tej zasadzie, jak y, youtuberki y, makijażowe testują kosmetyki, tak? Testują podkład i mówią, ten podkład jest ok, możecie go kupować, a ten podkład nie jest ok, on zachowuje się tak i tak, nie polecam go. I to jest dokładnie to samo. Nie wiem, dlaczego nikt nie czepia się youtuberek makijażowych. Oczywiście ja to rozumiem, ja to rozumiem i nie chcę, żebyście się ich czepiały, ale po prostu, no, no dla mnie to jest dziwne i na przykład, wiecie, ktoś obejrzy ten filmik, nie obejrzy do końca i ciągle pytania, co ty robisz z taką masą ciuchów? Ja wcale nie mam tak dużo ciuchów. Nagrywam sprzątanie szafy, widzicie, ile mam ciuchów. Ym, ja zazwyczaj z takiego filmiku zostawiam sobie, nie wiem, jedną rzecz, dwie. Zostawiam takie rzeczy, które mi się podobają, takie rzeczy, których potrzebuję, które chcę gdzieś tam pokazać jeszcze na Instagramie i na blogu i tak dalej. Nie zostawiam tych wszystkich ubrań, naprawdę. <laughs> Więc... No, ale... Dobra, koniec tłumaczenia się. Na pewno gdybym szła do sklepu i potem nagrywała filmik z ubraniami, które przymierzyłam już w przymierzalni, to by nie było to samo, słuchajcie. To by było naprawdę jakieś takie, nie wiem, dziwne i nienaturalne i nie byłoby tego, nie wiem, no jakoś, jakoś tego w ogóle nie widzę. Mi się podoba taka formuła, jaka jest i myślę, że e, taka formuła jest właśnie najlepsza. Oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie. Dobra, ja już się trochę rozgadałam, <laughs> jak zwykle, więc kończę. Na dzisiaj żegnam już się z Wami. Jeszcze raz dziękuję bardzo, że oglądaliście ten filmik. Pozdrawiam Was serdecznie, buziaki. Do następnego razu, pa!